Witam serdecznie, dawno mnie nie było w szafie, a właściwie poza szafą, ale na kanale <laughs> jestem znowu i chciałam Wam opowiedzieć o moich ostatnich zakupach. Jakoś ostatnio nie miałam czasu na zakupy. No i Dorcia szczeka. Każdy, każda kobieta lubi te zakupy. Ja czasem właśnie najwięcej tego już kiedyś wspomniałam, kupuję rzeczy, jak biegam po drodze i gdzieś wstąpię, coś mi się spodoba. Te ostatnie to właściwie byłam z Kasią, moją siostrzenicą, już pewnie też wspominałam o niej. Lubimy razem chodzić na zakupy, rzadko nam się to zdarza. Wtedy pojechałyśmy do Faktory u nas, yy, niedaleko. No i co? Kupiłam sobie właśnie dwie sukienki. Jedną mam na sobie, którą prezentuję. Jest super sukieneczka. To jest taka grubsza żorżeta. Fajne tu ma wycięcia. Z tyłu też ma taki dekolt, zamek, paseczek. To było z paseczkiem od razu. I ona, tak ja już mam wizję, właściwie już raz nie wystąpiłam, chyba jest zdjęcie na Facebooku właśnie w tej sukience, bo ona może być też właśnie ty, z tym paseczkiem to chodzę do pracy. Uwielbiam białe sukienki, też już pewnie mówiłam, także nie zastanawiałam się, przymierzyłam, idealna jest praktyczna, wypierzy się ona się niewiele mnie. No brudzi się, bo jak biała to wiadomo, ale teraz są takie proszki, że można bez problemu wybrać. I co? No właśnie. I w tej wersji tak na, na wyjście, nawet na zakupy, do pracy. A tutaj sobie przygotowałam szarfę, którą już też użyłam. Proszę, można sobie właśnie zrobić tak. Zawiązać, już jest bardziej elegancka, gdzieś na wyjście, ubrać do tego szpilki, cienkie rajstopy. I co? I mamy sukienkę w innej wersji. Ale te dwie sukienki właśnie, chciałam jeszcze powiedzieć, znaczy dwie, bo jeszcze nie pokazałam drugiej, a wisi tutaj obok. Już ją pewnie gdzieś tutaj wyczailiście. Zapłaciłam za te dwie sukienki sto dziewiętnaście złotych. No właśnie, uwielbiam zakupy Faktory, fajne są promocje, przeważnie w weekend. Tu była promocja pięćdziesiąt na drugą rzecz, więc w sumie wyszło, że właściwie na za sukienkę zapłaciłam sześćdziesiąt złotych. No i właśnie druga sukieneczka, oczywiście też biała, kremowa, śliczna, jest tak cacana, taka koronka, piękna. To były sukienki z Reserved, właśnie tu patrzę, metka, śliczna jest, taka do pasa, jak, jak lubię, tak jak lubię. I, i przeważnie, znaczy ona to będzie głównie pewnie na wakacje, jak wyjeżdżam, jak jestem opalona, ona jest dość krótka, więc na takie wyjście, właśnie kolację gdzieś wakacyjne, jakaś dyskoteka, ale śliczna jest taka. No i właśnie tu jeszcze mam zakup w torbie, kupiłam to dwa dni temu, wyciągam, pokażę Wam. Bluzeczka. To jest nie, nie w Faktory, to biegłam, biegałam sobie ulicą długą chyba w Krakowie. Jest tam fajny sklep Lamania, nowy, otwarty i dlatego wstąpiłam. Śliczne są rzeczy, śliczne, pojedyncze egzemplarze. Pani mówi, że ona jeździ gdzieś yy, i przywozi, przysyła jej koleżanka z Włoch. Fajne rzeczy. No jest to taka, taka wyjściowa bluzeczka, ale teraz, nie wiem czy Wam mówiłam, czy nie mówiłam, Przed, przed świętami, przed Wielkim Postem chodziliśmy z mężem na tańce, więc tańczymy, <laughs> bawimy się, więc muszę mieć teraz więcej takich wyjściowych bluzeczek. Dobrze się czuję właśnie w takich obcisłych spodniach i do tego taką, no trochę błyszczącą, bo to wiadomo, zawsze gdzieś na wyjście jakąś imprezę y, można mieć. I śliczna jest, bo ona jest tak fajnie pod szyję, tu ma o takie obszycia satynowe, baskinkę ma z, z takiego szyfonu i to samo tył. Tył jest przecudny, przekochany. Popatrzcie się, takie tu jest, tu jest wykończenie z tych cekinów, tu ma wy, wycięcie, nie wiem, ta metka jeszcze nie tu, bo mówię, tak jak mówię, wyciągnąłem z torby, została takie, takie, znaczy taki rąb, to to może być jakaś figura geometryczna, zameczek i cały tył jest właśnie z tego szyfonu. I fajnie, bo tutaj można mieć biustonosz, to to zakrywa wszystko, to wycięcie jest ponad biustonoszem, więc nie odsłania. I, i myślę, że właśnie do wąskich spodni przefajna, przefajna. A, a cena, słuchajcie, nawet nie jest droga, bo kosztuje czterdzieści pięć złotych, więc tak, i to jest firma Sisters. Pani mówi, że bardzo jej się sprzedają fajnie te rzeczy. Muszę tam zaglądać. Mówi, że była piękna taka sukieneczka właśnie, też taka wąska, ja lubię proste, więc będę zaglądać, jak coś kupię, na pewno Wam pokażę. Jeśli Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie coś napisać do mnie, bardzo czekam na wszystkie yy, komentarze. Subskrybujcie, będziecie na bieżąco. Obiecuję, że częściej będę zaglądać do mojej szafy.